Siemanko, z tej strony emdziak i dzisiaj budzę się naprawdę szczęśliwy, mimo to, że jest 6:30. Nagrywam dla was film o tym, że w końcu dowiedzieliśmy się, jaki będzie kolab FNAFa. Przy okazji pamiętajcie, że moja własna oryginalna gra horror Whispering Death jest już na Steamie i możecie dodać ją do listy życzeń. Wczoraj Scott kazał nam czekać naprawdę długo, bo dopiero 20 minut po północy otrzymaliśmy post, gdzie dowiedzieliśmy się, że oficjalnym kolaboratorem FNAFa będzie Dead by Daylight i uważam osobiście, że to jest najlepszy wybór ze wszystkich. Do wszystkich osób, które zawsze mnie starały się na siłę przekonać, że to na pewno Fortnite i na pewno Fortnite. Mówiłem, że to nie Fortnite. Fortnite nie pasowałby do FNAFa, a FNAF nie pasowałby do Fortnite'a i w sumie o tym samym mówił Scott na interview, że stara się dbać o markę i stara się tworzyć kolaboracje, które mają sens, ponieważ FNAF nie pasuje do wszystkiego i nawet jeżeli lubi jakąś grę, to nie oznacza, że od razu wsadzi swoją grę, swoją markę do tamtej gry. Więc Dead by Daylight, szczerze, naprawdę to jest bardzo dobry wybór, bo od wielu lat fani próbowali namówić jakby twórców DBD, żeby spróbowali sił ze Scottem i naprawdę wprowadzili Springtrapa do gry. Ale czy Springtrap w ogóle może pojawić się w tej grze? Pospekulujemy się sobie troszeczkę, ponieważ kwestia jest taka, że w DBD zawsze ten dodatek jest taki, że dodaje nowego survivalistę i dodaje nowego mordercę. Problem polega na tym, że jak mamy mordercę i tu mamy nawet bardzo spory wybór morderców, bo mamy teraz Williama Aftona, Vanny, mamy generalnie też w sumie Mimika, tak z drugiej strony nie mamy zbyt wiele osób do wyboru, bo tak naprawdę w całej serii gier nigdy nie otrzymaliśmy żadnego głównego bohatera, który byłby nam bardzo mocno nakreślony, a chyba nie muszę tłumaczyć, że raczej Cassie czy Grześ to nie byłby chyba dobry wybór do DBD. Biorąc to pod uwagę, tak naprawdę zostaje nam jedna opcja, która przeszła mi wczoraj przez głowę, jeszcze zanim dostaliśmy informację w ogóle o tym, że DBD faktycznie będzie kolaborował z FNAF-em, to kolaboracja z filmem, z FNAF Movie. Dlaczego? Dlatego, że tam mamy faktycznie Michaela i mamy faktycznie Springtrapa. Jakby nadal Springtrap jest zachowany. Biorąc to pod uwagę, jesteśmy w stanie mieć oba, czyli mieć i survivalistę, i mieć głównego mordercę serii, którego myślę, że wszyscy najbardziej wyczekują, bo wydaje mi się, że nikt by nie chciał zobaczyć Mimika w DBD. Raczej wszyscy oczekują Springtrapa i myślę, że Scott jest w 100% tego świadom, ale jest jeszcze jedna kwestia. Czasami razem z takim dodatkiem, bo to będzie w postaci DLC dodatkowo płatnego, generalnie Potrafią wychodzić nowe mapy. Myślicie, że dostaniemy mapę związaną z FNAF-em? A jeżeli tak, to z jaką lokacją? Bo osobiście uważam, że byłoby to zarąbiście ciekawe, gdybyśmy dostali w tym paku też jakąś lokację do zwiedzania. A jak znam Scotta, myślę, że nie jedną rzecz by tam sobie ukrył, biorąc pod uwagę to, że ich kolaboracja byłaby bardzo dobra, to w sumie nic nie stałoby na przeszkodzie, żeby tak zrobić i może zatizować FNAF Movie 2, ponieważ wychodzi cała kolaboracja latem 2025 roku, więc 5 grudnia 2025 roku wychodzi FNAF Movie 2. Jedno może teaserować drugie, drugie może teaserować pierwsze. To naprawdę może być samonapędzająca się maszynka. Celowo nie wspominam tutaj o Vanessie, bo uważam osobiście, że Vanny jest zbyt mało zarysowaną postacią, żeby pojawić się w DBD. A z drugiej strony w sumie czasami się zastanawiam tak, czy Vanny by nie pasowała. Jak ostatnio rozmawiałem z Lisiuszem, rozmawialiśmy o takim koncepcie, że byłaby Vanny i Vanessa jako morderca i survivalist i to też byłby całkiem ciekawy motyw, bo to byłoby takie aka yin-yang, w jakie bawi się ostatnio Steel Wool, co nie zmienia faktu, że chyba nie miałoby to za bardzo sensu, żeby ta sama postać goniła tą samą postać, tylko że jedna jest opętana przez Mimika, a druga nie. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co sądzicie o tej kolaboracji. Ja, tak jak mówiłem, osobiście uważam, że to jest najlepsze, co mogło wyjść i naprawdę bardzo mocno wierzyłem do ostatnich chwil, że będzie to Dead by Daylight i szczerze, naprawdę jestem z tego zadowolony. Już chłopaki kupili sobie grę, ja już ją pobrałem na nowo i chyba wracamy, będzie wielki powrót do Dead by Daylight. Nie za wiele miałem okazję w niej grać, ale co prawda, to prawda, trzeba ćwiczyć formę na lato. Dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmach, materiałach, live'ach, coverach. No i cześć, miłego dnia wszystkim.